Naszego centralnego budżetu, żeby troszeczkę ulżyć temu budżetowi. Myślę, że jest to godne zauważenia i z tego miejsca chciałbym również, może niektórzy oglądają tę sesję, podziękować tym wszystkim rodzicom dzieci, którzy tak bardzo się angażują i pomagają w tych małych szkołach. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie ma, to poddaję pod głosowanie informację na temat funkcjonowania oświaty w nowym roku szkolnym 2019-2020. Kto jest za? Stwierdzam, że Rada Miejska przyjęła informację na temat funkcjonowania oświaty w nowym roku szkolnym 2019-2020 jednogłośnie. I tutaj chyba zamykam punkt 7. Przechodzimy do punktu 8. Sprawozdanie z wykonania budżetu gminy Bełżyce za pierwsze półrocze 2019 roku. I proszę panią skarbnik gminy Beatę Cyrankiewicz o przedstawienie sprawozdania z wykonania budżetu za pierwsze półrocze 2019 roku.
Sprawozdanie z wykonania pierwszego półrocza było szczegółowo omawiane na komisjach wspólnych i mam tylko takie, dostałam od panów radnych, czy państwa radnych, dwa zapytania co do wyjaśnienia kwestii tych zawartych w tej opisówce. Chodziło bodajże panu Bednarczykowi o kwoty, które składają się na paragrafie wydatkowym, paragrafie,
Nie działa coś.
chyba coś ja przycisnęłam.
Jeszcze raz.
Jest dobrze. Na paragrafie 4300 jest tam wydatkowana kwota 177 610. Chciał szczegółowej analizy tego punktu wydatków, więc przedstawię Państwu. Abonamenty na oprogramowanie, obsługa zdalna programów, wirtualny faks, utrzymanie domeny internetowej kosztowało nas 21 598,49 zł. Usługi pocztowe 100 371 zł 88 groszy. Usługi doradztwa podatkowego 2 407,63. Obsługa prawna 29 595. Ścieki, za które płacimy do ZGK i wywóz śmieci z ulicy Fabrycznej 7 465,93. Wynagrodzenie inspektora ochrony danych osobowych RODO 7195,50 Obsługa kserokopiarek i drukarek 5825 zł 8 groszy. Inne usługi drobne związane z utrzymaniem samochodu służbowego, ogłoszeń prasowych do dowozu uczniów na konkursy, wykonanie pieczątek urzędowych 3151 zł 18 groszy, co daje kwotę wykonania 177 610 69. I drugie pytanie co do wykonania budżetu za pierwsze półrocze. Chcieliście Państwo wyjaśnienia, czy te kwoty, które są może nie tak, skutkami obniżenia górnych stawek podatku, więc one się przedstawiają w następujący sposób. W 2012 roku zostały podjęte uchwały o zwolnieniu, to znaczy tak, w 2000, może najpierw po kolei będę czytała od początku. W 2012 roku została podjęta uchwała Rady Miejskiej 7 listopada 2012 w sprawie wprowadzenia zwolnień od podatku rolnego. Tego samego dnia na tej samej sesji wprowadzono zmiany, wprowadzono zwolnienia od podatku od nieruchomości na terenie gminy Bełżyce. 15 listopada 2018 roku wprowadzono uchwałę w sprawie określenia wysokości stawek podatku od nieruchomości obowiązujących na terenie gminy Bełżyce na 2019 rok. Z tego powstały skutki, które dotyczą ogółu mieszkańców. I jeśli chodzi o grunty, stawki zostały obniżone. Może komuś się wydawać, że to jest tak 2 grosze na działalność, gruntach pod działalność gospodarczą, pod wodami o 8, pozostałe grunty o 8 groszy, rewitalizacja gruntów 0,05. Budynki mieszkalne są całkowicie zwolnione, czyli o 0,79, pod działalność gospodarczą z 23,47 obniżone na 20,44, materiał siewny z 10,98 na 10,80, zdrowotne 4,78 na 4,70, 7,90 pozostałe budynki na 6,65. I to, proszę Państwa, powoduje skutki takie, że Kwoty tych zwolnień faktycznie przekroczyły w pierwszym półroczu 800 tysięcy złotych. Ale to nie są imienne, że tak powiem, <laughs> no one dotyczą ogółu mieszkańców, tak? Nie macie Państwo na terenie gminy naliczanych tych podatków, a ponadto też są obniżone stawki od środków transportowych. I tak, powyżej 3,5 tony do 5,5 tony stawka ministerialna była, znaczy no jeszcze obowiązuje, 832,71, uchwalona 638. Od 5,5 do 9 ton stawka 1389,14, uchwalona 794. Powyżej 9 ton 1666,96, uchwalona 1000. Więc to spowodowało takie, a nie inne skutki, bo to nie są jakieś indywidualne umorzenia, tylko to są skutki obniżenia górnych stawek podatku. Teraz w październiku będziecie Państwo procedować nad nowymi stawkami i wysokością tych dochodów. Nie wiem, czy są jeszcze jakieś pytania, bo czytać drugi raz tą informację. Mam pytanie, czy już? To ja już dziękuję.
To dziękuję bardzo Pani Skarbnik, jeżeli to już jest wszystko. I teraz poproszę o przedstawienie stanowiska przez Komisję. Jako pierwszą Komisję Rozwoju Gospodarczego i Finansów.
Komisja pozytywnie zaopiniowała wykonanie budżetu za pierwsze półrocze 2019 roku.
Dziękuję. Komisję Oświaty, Zdrowia, Kultury, Kultury Fizycznej, Sportu i Spraw Socjalnych.
Komisja Oświaty, Zdrowia, Kultury, Kultury Fizycznej, Sportu i Spraw Socjalnych pozytywnie zaopiniowała to sprawozdanie z wykonania budżetu gminy za pierwsze półrocze 2019 roku.
Dziękuję bardzo. Komisję Zagospodarowania Przestrzennego, Mienia Komunalnego i Porządku Publicznego.
Pozytywnie. Komisja Zagospodarowania Przestrzennego, Mienia Komunalnego i Porządku Publicznego pozytywnie zaopiniowała wykonanie budżetu za pierwsze półrocze. Dziękuję.
Dziękuję. Komisję Rewizyjną.
Komisja Rewizyjna pozytywnie zaopiniowała wykonanie budżetu za pierwsze półrocze.
Dziękuję bardzo. Komisję Rolnictwa, Gospodarki Żywnościowej i Ochrony Środowiska.
Komisja Rolnictwa, Gospodarki Żywnościowej i Ochrony Środowiska również pozytywnie zaopiniowała sprawozdanie z wykonania budżetu za pierwsze półrocze 2019 roku.
Dziękuję bardzo. Komisję Statutowo-Regulaminową.
Komisja Statutowo-Regulaminowa pozytywnie zaopiniowała sprawozdanie z wykonania budżetu za pierwsze półrocze.
Komisja Skarg, Wniosków i Petycji.
Komisja Skarg, Wniosków i Petycji pozytywnie zaopiniowała sprawozdanie finansowe za pierwsze półrocze 2019.
Dziękuję bardzo. Komisja Mieszkaniowa.
Komisja Mieszkaniowa przyjęła sprawozdanie z wykonania budżetu gminy za pierwsze półrocze 2019 roku.
Dziękuję bardzo. I kolejny punkt, mamy dyskusję. Czy są jakieś pytania? Jeżeli nie ma pytań, poddaję pod głosowanie przyjęcie sprawozdania z wykonania budżetu za pierwsze półrocze 2019 roku. Kto jest za?
13 za.
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Jedna osoba i jedna nieobecna.
Stwierdzam, że Rada Miejska przyjęła sprawozdanie z wykonania budżetu za pierwsze półrocze 2019 roku większością głosów. I zamykam punkt ósmy. Przechodzimy do punktu dziewiątego. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany regulaminu wynagrodzenia nauczycieli. I tutaj poproszę panią sekretarz gminy Joannę Kaznowską o przedstawienie projektu uchwały w sprawie zmiany regulaminu wynagrodzenia nauczycieli.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, na podstawie artykułu 30 ustęp 1 punkt 6 i artykułu 34a ustawy z dnia 26 stycznia 1982 roku Karta Nauczyciela, Dziennik Ustaw z 2018 roku, pozycja 967, obowiązującym od dnia 1 września 2019 roku organ prowadzący szkołę będący jednostką samorządu terytorialnego określa dla nauczycieli poszczególnych stopni awansu w drodze regulaminu m.in. wysokość dodatku funkcyjnego z tytułu sprawowania funkcji wychowawcy klas, którego minimalna wysokość wynosi 300 zł. Taki projekt tutaj, taką zmianę przygotowaliśmy, 300 zł. Uwzględniliśmy również tutaj dodatek za wychowawstwo dla opiekunów oddziału przedszkolnego. W związku tutaj z powyższym podjęcie uchwały uważa się za zasadne.
Dziękuję bardzo. I po raz kolejny proszę przewodniczącą Komisji Oświaty, Zdrowia, Kultury, Kultury Fizycznej, Sportu i Spraw Socjalnych o przedstawienie stanowiska.
Ja już powiem w skrócie. Komisja Oświaty pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. I kolejny punkt, dyskusja. Jeżeli nie ma pytań, informuję, że projekt uchwały w sprawie określenia opłat za korzystanie z wychowania przedszkolnego jest wyświetlony. Poddaję pod głosowanie projekt uchwały jak wyżej. Kto jest za?
14 za.
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Nieobecna.
A. W sprawie tak.
Uchwały w sprawie zmiany regulaminu wynagradzania nauczycieli.
Tak.
Tak jest. I tutaj może ponownie poddam to pod głosowanie ten punkt.
Tak.
Kto jest za w takim razie?
Tak. 14 za.
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? A jeden jest nieobecny.
Nieobecny, tak. 10. Regulamin dostarczania wody. 10.
Tak, tak. Tu jeszcze może stwierdzę do tego punktu, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. I zamykamy punkt 9. Przechodzimy do punktu 10.
Jednogłośnie, bo jeden nieobecny.
Podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia regulaminu dostarczania wody i doprowadzania ścieków na terenie gminy Bełżyce.
Odprowadzania.
Odprowadzania ścieków na terenie gminy Bełżyce. Proszę pana zastępcę naczelnika Andrzeja Sulatę o przedstawienie projektu uchwały w sprawie uchwalenia regulaminu dostarczania wody i odprowadzania ścieków na terenie gminy Bełżyce.
Panie Przewodniczący, Panowie Burmistrzowie, Szanowni Państwo. Zmiana ustawy o zbiorowym zaopatrzeniu w wodę i zbiorowym odprowadzaniu ścieków z dnia 27 października 2017 roku nałożyła na zakłady świadczące usługi z zakresu zaopatrzenia w wodę i odprowadzania ścieków obowiązek złożenia projektu regulaminu do rad gmin. Tak jedynym zakładem, który świadczy usługi na naszym terenie z zakresu zaopatrzenia w wodę i odprowadzania ścieków, dotyczy to usług świadczonych na rzecz naszych mieszkańców, jest Zakład Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej w Bełżycach. Taki projekt regulaminu przedłożył. Następnie Rada Miejska przyjęła projekt regulaminu i zgodnie z obowiązującym prawem przekazany ten projekt został do organu regulacyjnego, jakim jest dyrektor Regionalnego Zarządu Gospodarki Wodnej w Lublinie, Państwowego Gospodarstwa Wodnego Wody Polskie. W opinii, którą przesłał dyrektor Regionalnego Zarządu, Wskazał na niektóre zapisy tego projektu regulaminu, które nie odpowiadają, są niezgodne z przepisami ustawy o zbiorowym zaopatrzeniu wody i odprowadzaniu ścieków. Wskazane przez organ regulacyjny uwagi zostały tutaj, te zapisy zostały uwzględnione, te uwagi, i w przedłożonym tutaj projekcie, który jest przedmiotem obrad dzisiejszej sesji, te uwagi zostały usunięte. Regulamin przedstawiony Państwu tutaj do uchwalenia reguluje, określa prawa i obowiązki przedsiębiorstwa wodociągowo-kanalizacyjnego oraz odbiorców usług. W tym wymienione są wszystkie regulowania, które określone zostały w ustawie, a więc jest takich tych 9 rozdziałów zawiera ten regulamin, a więc są to minimalny poziom usług świadczonych przez przedsiębiorstwo, warunki i tryb zawierania umów, sposób rozliczeń w oparciu o ceny i stawki opłat, warunki przyłączania do sieci, warunki techniczne określające możliwości dostępu do usług, sposób dokonywania przez przedsiębiorstwa odbioru wykonanych przyłączy, sposób postępowania w przypadku niedotrzymania ciągłości usług, standardy obsługi odbiorców oraz warunki dostarczania wody na cele przeciwpożarowe. W związku z powyższym jedynym takim gmina posiada dotychczas regulamin opracowany, jednak opracowanie nowego regulaminu związane jest ze zmianą ustawy i dostosowaniem jego zapisów do obowiązującego prawa. Przedstawiony projekt te wszystkie wymogi zawiera, w związku z powyższym jest uzasadnione podjęcie przedstawionego projektu regulaminu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. I proszę przewodniczącą Komisji Zagospodarowania Przestrzennego, Mienia Komunalnego i Porządku Publicznego o przedstawienie stanowiska.
Komisja wydała pozytywną opinię.
Dziękuję bardzo. Kolejny punkt jest dyskusja. Czy są jakieś pytania? Jeżeli nie ma pytań, informuję, że projekt uchwały w sprawie uchwalenia regulaminu dostarczania wody i odprowadzania ścieków na terenie gminy Bełżyce jest wyświetlony. Poddaję pod głosowanie projekt uchwały. Kto jest za?
15 za.
Stwierdzam, że uchwała w sprawie uchwalenia regulaminu dostarczania wody i odprowadzania ścieków na terenie gminy Bełżyce została przyjęta jednogłośnie. Zamykamy punkt 10. Przechodzimy do punktu 11. Podjęcie <clears throat> uchwał w sprawie wyrażenia zgody na odstąpienie od obowiązku przetargowego trybu zawarcia umowy najmu części nieruchomości stanowiącej własność gminy Bełżyce. To jest właściwie punkt od 11 do 17. I z uwagi, że projekty uchwały dotyczą części działki pod garaże, w związku z tym proponuję przyjąć przez radnych stanowisko, że zastępca naczelnika wydziału przedstawi uzasadnienie, które dotyczyć będzie wszystkich projektów uchwał wymienionych w porządku obrad od punktu 11 do punktu 17. Będziemy tylko <clears throat> odczytywać z projektu uchwały numery garażu odpowiadającej części działki i opinię komisji i poddawać pod głosowanie. I teraz poddam pod głosowanie zgłoszoną propozycję. Kto jest za?
15 za.
Stwierdzam, że proponowana propozycja została przyjęta jednogłośnie. Dziękuję bardzo i proszę pana naczelnika.
Panie Przewodniczący, Panowie Burmistrzowie, Szanowni Państwo, a więc tutaj zgodnie z przyjętą propozycją, aby było to jedno uzasadnienie, dotyczyło wszystkich uchwał, a więc przedstawiam uzasadnienie. Dotychczasowi najemcy terenu pod garaże, których dotyczą projektu uchwał, są najemcami tego terenu już od kilku lat i ten okres w każdym przypadku przekracza okres 3 lat i zawarcie umowy na dalszy okres jest możliwy w drodze, byłby możliwy w drodze przetargu lub za zgodą Rady w drodze bezprzetargowej. Wszyscy najemcy terenu są zainteresowani dalszym najmem w drodze bezprzetargowej i złożyli stosowne wnioski. Z uwagi na fakt, że garaże stanowią własność najemców i są jeszcze wolne miejsca na ustawienie innych przez inne osoby zainteresowane garaży, a więc przedstawiony w projekcie uchwał jest uzasadnione, aby Rada podjęła uchwałę o sprawie wyrażenia zgody na odstąpienie od obowiązku przetargowego trybu zawarcia umowy najmu części nieruchomości stanowiącej własność gminy Bełżyce. Dotyczy to w każdym przypadku działki nr 635 zlokalizowanej przy ulicy Lubelskiej w Bełżycach. Dziękuję. I teraz przystąpilibyśmy kolejno do Głosowania nad projektami uchwał.
Panie kierowniku, można o coś zapytać?
I tak pierwszy. Proszę.
No, chciałbym zapytać o coś.
No to może już pan naczelnik jak skończy, to...
Ale to właśnie no już przystępujemy do czytania tych.
No to dyskusja tak jak
Uchwał.
Aha, do dyskusji.
Króciutko, tylko taka sugestia, jak jest.
No to proszę, proszę bardzo, proszę.
Nie będę podchodził. Ja kiedyś zgłaszałem to na jednej z